Witam Was serdecznie. Tutaj z kolegą Michałem żeśmy się ruszyli pod Warszawę. Z taką, z takim, takie pytanie padło w powietrze. Który wykrywacz pokaże głębiej monety cienkie srebra, tak? Mamy tam gro testów, które jest na YouTubie. Jest robione albo na miedziaki, które dają bardzo dokładną, powtarzalną odpowiedź, albo na grube srebrne monety, które również dają dobrą, powtarzalną odpowiedź. A my żeśmy tutaj wzięli sobie trzy monety e, wielkości jednego centymetra, jeden gram z hakiem, trzy destrukty cienkich sreber. I zakopaliśmy je tutaj troszkę w innym porządku niż Pan Bóg przykazał, bo tu mamy dwadzieścia pięć centymetrów, tu mamy trzydzieści centymetrów, a tutaj trzydzieści pięć centymetrów. Mamy takie trzy dołki testowe. Monety są te same, tej samej wielkości, leżące na płask, czyli płasko. Dokładnie powiem, nie na płask, bo tam kolega się o semantykę czepiał na ostatnim filmie. I za chwilkę zobaczymy, które z tych wykrywaczy tutaj są lepsze. Mamy trzy urządzenia. Mamy I D X Pro V D I, o którym tam za chwilę wrzucę film bez, o samym tym wykrywaczu. Mamy Rutusa Alter siedemdziesiąt jeden i Minelaba trzydzieści trzydzieści C T X. No dobrze, może zacznijmy najpierw od Rutusa. Od razu uprzedzę tutaj cały fanklub Rutusa, żeby nie leciał na mnie żaden hejt. Pokażę ustawienia. E, zaraz Wam pokażę, jak tu wyglądają ustawienia. Mamy, wzięliśmy sobie tak, czułość dziewięćdziesiąt, dyskryminacja zero, piętnaście kiloherców, e, filtr gruntu jeden, maskowanie zero. E, wzmocnienia statyki nie ma, sam dynamik. V C O tak, wzmocnienie audio sześćdziesiąt, tony relikt jeden. Tutaj mam nadzieję, że, że, że nie będziecie mnie hejtować za bardzo, bo każdy z Was oczywiście ma swoje genialne urządzenia, ustawienia na ruskie złoto. Zobaczymy. Postaram się dostosować, dostroić ten wykrywacz do gruntu zaraz. Detektor gotowy. Faza gruntu ze znakiem zapytania.
To jeszcze raz.
Jeszcze raz spróbujemy. Faza gruntu poprawna. Jedziemy. Pierwszy dołek dwadzieścia pięć centymetrów, piętnaście kiloherców.
Poprawny sygnał. Tutaj pokazuje nam identyfikacja graficzna. Jakiś ciekawy cel. Jest też identyfikacja numeryczna. Drugi dołek trzydzieści centymetrów do kopania. Tutaj mamy lekką glebę, jest zupełnie inna gleba niż tam w tym filmie z Wistą. Lekka gleba leśna, piaszczysta. Bardzo ładny sygnał. Też identyfikacja numeryczna jest. Zobaczmy sobie trzydzieści pięć centymetrów. Coś tam pika, ale bardziej przebija żelazo, identyfikacji nie ma. Ale i tak zasięgi bardzo porządne, tak? Niby jakiś tam kolor przebija, ale jak ktoś się uprze, to może i to wykopie. Dobrze, tutaj ma, czyli ma tak, to tak Alter wypada za trzy tysiące. Zobaczymy następne urządzenie. Bierzemy sobie co? I D X-a, tak? Pierwszy dołek dwadzieścia pięć centymetrów. Ładna odpowiedź. Słupek graficzny. Elegancko. Bardzo ładnie. To kosztuje tysiąc złotych, tak?
Tak.
Również powtarzalny sygnał. Identyfikacja już wskazuje nam tym niskim słupkiem na głęboki cel, ale to jest bez problemu do kopania. trzydzieści pięć też widzi. Tam nic nie ma na pewno, już sprawdzaliśmy.
Nie. No przed chwilą z Alterem robiłeś.
Słupki ledwo widoczne, ale urządzenie trzydzieści pięć centymetrów. Tak, zobaczmy C T X-a. C T X został ustawiony na all metal, otwarty obraz, czułość maksymalna, manualna, na jakiej się da w ogóle pracować, odpowiedź na longu. I zobaczymy pierwszy cel dwadzieścia pięć centymetrów. Gdzie? A tutaj. Krzyżyk nam skacze w górze, pokazuje nam diamagnetyk, ewidentnie do kopania. Dźwięk na kolor, dwa tony ustawione.
Krzyżyk już nie skacze.
No ale jest na żelazie, nie?
Tak, jest na żelazie, no ale dźwięk jest na kolor, ewidentnie do, do kopania. Słabiutko coś.
Coś nie wyszło.
No też coś tam,
Coś, coś... No nawet wyskoczyło w pewnym momencie, że jest na górę krzyżyk.
coś tam jest. Krzyżyk na górę. Mhm. Ona tak jakby bokiem zbiera ta cewka u ciebie, nie wiem dlaczego.
Tak, troszeczkę
Może ta sonda jest uszkodzona. Ale ciekawy, ciekawy temat, e, ciekawe wnioski. Mamy tutaj trzy urządzenia, które tak naprawdę e, wskazują nam cel w taki sam sposób, tak? Urządzenie za tysiąc, za trzy tysiące i za dziesięć tysięcy. I tu nie ma jakiegoś takiego, proszę bardzo, nawet I D X jest, mamy bardziej powtarzalny sygnał niż w C T X-ie. Proszę bardzo.
do kopania, panie.
Do kopania. Czekaj, jeszcze alterka zobaczę tutaj. Raz wyłącz. Jeszcze raz, do swojego do gruntu. Faza poprawna. Gdzie ten dołek był? Żadnej identyfikacji.
A weź mu od razu ten, zmniejsz tą częstotliwość, żeby miał jak idei.
Tak, za chwilę zobaczymy. Ale tak jak widzimy, tak? Co prawda I D X jest na siedmiu kilohercach, tak?
Mhm.
Tutaj mamy piętnaście, ale tak jak widzimy, odpowiedź jest gorsza, bo tam mieliśmy czysty kolor, tak? Do kopania.
No tak, ale...
Przed chwilą.
Mhm. No tak, ale tam podbija ten sygnał zawsze na maksa.
No tak. No to akurat nie ma znaczenia, bo to jest specyfika danego wykrywacza, tak był zrobiony. Zaraz sobie weźmiemy Zaraz sobie weźmiemy Altera na dziesięć kiloherców, czy tam dziewięć powiedzmy, albo nawet siedem może, co?
No dobrze, żeby było dokładnie tak samo.
Tak.
Bo cewki są takie same.
Tak, żeby tu hejtu nie było, że, że inne ustawienia. No tak, no bo generalnie tu niektórzy nawet mówią, że monety nie widzi, bo grunt bada, mierzy na przykład wykrywacz, Alter. Także wiesz, śledzi, tak, tak śledzi grunt, że nie widzi monety pod, pod, pod cewką, tak?
Marzy.
Także no, tutaj zobaczmy, wziąłem grunt fabryczny na chwilę, zobaczymy. No na siedmiu kilohercach,
Jakbyśmy wiedzieli, że coś jest, to byśmy kopali.
tak, ale no ten dźwięk jest taki sobie, no żadnej odpowiedzi graficznej nie ma nic. No jakiś tam kolor przebija, prawda?
Tak, no to w miejscu, gdzie wiemy, że są rzeczy, żeby kopać wszystko, to na pewno byśmy to kopali.
Tak, tak. Także no taki wniosek, generalnie rzecz biorąc, tutaj mamy trzy przedziały cenowe i tak naprawdę zasięgi mamy takie same, tak? Z, nawet z minusem na C T X-a, nie wiem dlaczego, może coś z tym urządzeniem jest nie tak, które masz, ale, ale ten, ustawienia, tak jak mówię, otworzyłem obraz, ekran na all metal, dałem czułość maksymalną, odpowiedź long, e, dwutonowo go ustawiliśmy, ma, e, także dostrojony został do gruntu.
Możliwe, że trzeba. A czekaj, ja go włączę na taki...
Także użyłem tych ustawień, które, których we traku używałem, tak? Bo na czułości auto to on w ogóle nic nie widzi, tak? Bardzo słabo jest ta głębokość.
To jeszcze go przestawię na taki, jak ja tam normalnie.
Tak, dobrze. dwadzieścia pięć. Jesteś na auto?
Nie, nie.
Na manualnej czułości?
Tak.
Też do kopania to trzydzieści.
Mam takie ustawienia, jak ja kopię, jak ja kopię na tym programie Tadpole.
Tak, to trzydzieści. Mhm. Coś tam czasem zajęczy, no. A może byśmy się pokusili o jeszcze głębszy dołek i porównanie na jeszcze większą głębokość, na przykład I D X-a z Alterem.
No dobra.
Zaraz zobaczymy.
Znaczy on, zobacz jedną rzecz. On nie daje sygnału, ale rysuje.
Tak, no tak, pokazuje diamagnetyk w górnej części okna, że coś tam jest. Dobrze. I to jest na czułości maksymalnej, tak?
To jest na maksymalnej czułości, na manualnej, gdzie on wskazuje, że teraz powinna być czternaście, a jest ustawiona jest trzydzieści.
Na manualnej. Ale masz, tak, ale przy, przy, przy paternie, tak? Czyli są niektóre rzeczy są powycinane. Tu nie ma alumetalu.
Tu nie ma all metalu, on tylko wskazuje wtedy tym, tym że, że może być jeszcze metal.
Tak, tu jest, jest wycinka. No tak. Dobra, grzebniemy sobie jeszcze głębiej na tą monetkę.
Kopaliśmy dołek na cztery.
I czterdzieści centymetrów. Pieniądz jest na dole.
Przyłóż. Jest sorok, jest. I nagrywamy. Zaraz zobaczymy, zasypujemy. Zaraz zobaczymy, czy któryś z tych dwóch wykrywaczy zobaczy. Coś mi się ten C T X nie podoba dzisiaj, wiesz? Nie wiem dlaczego. Dobra, ubiłeś? To co, najpierw tego I D X-a? Niemożliwe, kurwa, no. Ale gleba była czysta, no nie?
No czysta.
Ale to już też jest granica, no nie?
Tak.
Co drugi ruch mniej więcej już. Kurwa. No jest powtarzalny sygnał przy czterdziestu centymetrach. Zobaczymy Altera. Alter już nic nie widzi. Jest cisza na siedmiu kilohercach. Wjedziemy sobie na piętnaście kilo. No, albo weź zobacz.
Nie, to dawaj.
Zmienimy rdzeń na, na jedenaście najpierw. Na jedenaście. Na jedenaście. Faza gruntu ok. Zdech pies. Wjedziemy sobie na piętnaście jeszcze. Jeszcze raz dostaję do gruntu. W porządku. Zdech pies.
Nie wiem, czy to... Nie, to on się wzbudza sam już. Zdech pies. Zobaczymy I D X-a. Hm. Kurwa, no jest powtarzalny sygnał, tak?
No bardziej w jedną stronę, no ale...
No już na grafice już są y, bardzo niskie słupki lub wcale, ale no jest wzmocnienie tego audio zarąbiste, no. Jest sygnał powtarzalny. Znowu nie chcę słuchać od fanklubu Rutusa, że jestem subiektywny. Nie chcę, nie chciałbym słyszeć tutaj od kolegów, że śledził grunt i nie widział tej monety na przykład, albo że może maskowanie powinienem wziąć na dwa albo na jeden, filtr gruntu może na dwa, nie, pewno nie. Także no widzicie, no mamy urządzenie za tysiąc złotych, za trzy tysiące i C T X, a C T X też nic tu nie zobaczy, bo... A zobacz z ciekawości. Ale coś mi się ten wykrywacz nie podoba, może coś z cewką jest walnięte, bo no jakieś słabe te zasięgi ma, mimo że wyżyłowałem go tak, jak potrafiłem wyżyłować etraka. Jest cisza.
Znaczy, ale rysuje. Nie, ma coś. Na słuchawkach by zagrał.
Coś rysuje.
Ale rysuje.
A. Coś tam.
Czekaj, tylko ja jestem na tym programie, ten Tadpole, tym co Anglicy szukają właśnie na hamerki.
Tak, no. Masz patent narysowany i czułość maksymalną.
Tu nie rysuje. Niby cały czas coś.
No teraz identyfik... O, no już tam zaczyna.
No pinpointer nic nie widzi.
Nic nie widzi. O, ale to może się wzbudzać. Nie ma powtarzalnego sygnału. Są takie piski z nieśmiałością. Coś tam zaczyna odżywać, jak dłużej pomachamy w tym jednym miejscu, tu ku górce, bliżej do nas, no nie? Chyba, no. O.
Tak jakby tam bokiem.
No, że no nie widzi tej monety, no coś tam, coś tam nie, coś tam, no generalnie chodzi o to, że powtarzalnego sygnału do kopania nie ma, ale I D X ma, no także to jest bardzo ciekawe.
No nie, nie, no na pewno byśmy nie kopali. Nie.
Pozdrawiamy Was serdecznie, dziękuję,
Przepraszam, tylko jeszcze pan Kroman prosił, żebyśmy nie nazwali go już taki D X-em, bo to już jest zupełnie nowy wykrywacz zrobiony przez niego na tamtej podstawie, także.
dziękuję Wam za uwagę. Staraliśmy się być jak najbardziej obiektywni, także no pozdrawiam fanklub Tutusa, kolegów, którzy tam rysują na, na tak, fanklub C T X-a pozdrawiamy.
Nazywający się fanklub C T X.
Tutaj kolegów, co na tablicach rysują schematy, wykresy z Rutusa i tak dalej, i tak dalej. Wszystkiego najlepszego i udanych wykopków.